10. Tarkan Dress. Suknia, którą widzicie, liczy sobie ponad 5000 lat i jest najstarszą odkrytą częścią garderoby. Pięknie wyszyty strój z elementami plisowania i złożoność jego wykonania potwierdzają kulturowe bogactwo starożytnego społeczeństwa, spod ręki którego wyszło. Niestety archeologowie, którzy znaleźli suknię w 1913 roku, nie obeszli się z nią jak należy i do transportu owinęli ją jedynie w zwykłe szmaty, przez co suknia straciła na swoim wyglądzie więcej już po odnalezieniu jej niż podczas 5000 lat spędzonych w grobowcu. 9. Göbekli Tepe. Jest to najstarsze na świecie miejsce modlitw, jakie dotychczas odkryto. W 1994 roku jego przebadanie zburzyło wiele naukowych tez, ponieważ, jak się okazało, jest ponad 2000 lat starsze od innych tego typu znalezisk. To miejsce znajduje się w Turcji i po badaniu metodą radiowęgla C14 okazało się, że może być nawet starsze niż znana nam ceramika, metalurgia, pismo lub nawet wynalezienie koła. Budowle zbudowane w tym miejscu mogą pochodzić sprzed nawet 13 tysięcy lat. 8. Jaskinie Longyou. Są to jaskinie położone w Chinach. Ich wielkość jest bardzo imponująca. Średnia powierzchnia każdej wynosi ponad 1000 metrów kwadratowych, a wysokość sięga nawet 30 metrów. Najciekawszym aspektem tego miejsca jest to, że pochodzi ono z czasów, kiedy, jak się wcześniej wydawało, ludzkość nie dysponowała technologią pozwalającą wykonać tak zaawansowane budowle. Zostały tu przerobione miliony metrów sześciennych skał i do dnia dzisiejszego nie zostały znalezione żadne wzmianki historyczne o tym miejscu ani o jego budowniczych. 7. Moai. Są to posągi wykonane przez mieszkańców Wyspy Wielkanocnej. Istnieje wiele hipotez odnośnie tego, jak powstały. Najbardziej prawdopodobna jest ta, że zostały one wykonane przez polinezyjskich osadników około 1000 roku naszej ery. Niektóre z posągów ważą nawet ponad 20 ton i mają ponad 6 metrów wysokości. Posągów jest łącznie 887, a wykonanie ich było tak skomplikowanym przedsięwzięciem, że nawet w dzisiejszych czasach trudno by było tego dokonać. 6. Kopiec węża. Konstrukcja ta znajduje się wewnątrz krateru powstałego po uderzeniu meteorytu w amerykańskim stanie Ohio. Kształtem przypomina wijącego się węża ze skręconym ogonem połykającego jajo, a całkowita długość konstrukcji to 400 metrów. Znaczenie konstrukcji nie jest jasne, wiadomo, że pochodzi z około XI wieku naszej ery i mogła zostać wykonana przez Indian. Głowa węża położona jest w kierunku słońca podczas przesilenia letniego, więc całość mogła być czymś w rodzaju kalendarza. Jednak po co komu taki duży kalendarz?
5. Pompeje. Ciężko znaleźć kogoś, kto nie słyszał o Pompejach. Po eksplozji wulkanu Wezuwiusz w dzisiejszych Włoszech w 79 roku Pompeje zostały pogrzebane w popiele wulkanicznym. Jednak dzięki warstwie popiołu ogromne ilości szczątków ludzkich i konstrukcji architektonicznych zostały zachowane w niewyobrażalnie dobrym stanie. Na terenie Pompei prace archeologiczne trwają cały czas, a większość znalezisk przechowywana jest w Muzeum Narodowym w Neapolu. 4. Grobowiec Tutenchamona. Odkryty w 1922 roku. Jego odkrycie było sensacją medialną z racji tego, że był to jedyny odnaleziony, niesplądrowany grobowiec w Egipcie. W środku znaleziono ponad 2000 różnych artefaktów, w tym słynną maskę Tutenchamona. Z odkryciem grobowca wiąże się też słynna klątwa Tutenchamona, ale temat jest tak szeroki, że mógłby być materiałem na osobny odcinek. 3. Terakotowa Armia. Jest to zbiór 7,5 tysiąca naturalnej wielkości figur wykonanych z wypalonej gliny, przedstawiających żołnierzy, oficerów oraz nawet konie. Armia znajduje się w grobowcu pierwszego chińskiego cesarza Qin Shi w odległości 1,5 kilometra na wschód od jego sarkofagu na terenie dzisiejszej prowincji Shaanxi. W czasie ceremonii pogrzebowych cesarza w 210 roku przed naszą erą cała armia została umieszczona w podziemnych pomieszczeniach pod drewnianym dachem, który z biegiem lat niestety się zawalił. Figury zostały odnalezione przypadkiem podczas kopania studni przez trzech rolników w 1974 roku. 2. Cochno Stone. W 2016 roku naukowcy z Glasgow w Szkocji odsłonili liczący sobie ponad 5000 lat kamień o wielkości 8 na 13 metrów. Na kamieniu widoczne są różnego rodzaju wyżłobienia w kształtach okręgów oraz spirali. Naukowcy spekulują, że mógł on pełnić rolę czegoś w rodzaju mapy, jednak nie można powiedzieć o nim niczego więcej. Jest to jeden z najbardziej tajemniczych obiektów znalezionych przez człowieka. Nie ma nawet pewności co do jego dokładnego wieku. 1. Monumenty Yonaguni. W 1985 roku przewodnik wycieczek podwodnych odkrył przypadkowo podwodne skomplikowane struktury kamienne w pobliżu japońskiej wyspy Okinawa. Od tego momentu miejsce to stało się przedmiotem badań naukowych. Wiadomo, że odkryte kamienne struktury liczą sobie prawdopodobnie 10 tysięcy lat i mają wymiary około 150 na 40 metrów. Do dzisiaj jednak nie wiadomo, w jaki sposób one powstały. Niektórzy twierdzą, że są one wytworem matki natury. Inni uważają nawet, że mogą być one pozostałością po zaginionych lądach, takich jak Atlantyda czy Lemuria.